Is there a safe place for us? Are there only sandcastles? Is there any hope for tomorrow? Are we trapped in an illusion? In a lawless universe, when you need to fight for, when you abandon desires, seek trust in a heartbeat. Is there a safe place for us? Or are there only sandcastles?
Moi drodzy, nazywam się Piotr Rorbach, trenuję karate Goju Ryu blisko 20 lat i będę się dzisiaj z wami dzielił swoją wiedzą. Co wy na to? Jest! Ta spontaniczność mi się bardzo podoba. Shomeni, Rei, Os! Są ludzie, którzy żyją karate i ja miałem przyjemność poznać takich ludzi, dlatego tutaj z wami jestem, bo chcę się podzielić moją pasją z wami. Nie robię tego dla pasów, nie robię tego dla belek, robię to dlatego, że buduję karate Goju Ryu w Polsce i chcę, aby wiedza, którą w sobie mam i którą otrzymałem od mojego nauczyciela, ona była żywa. Chcę ją przekazywać dalej, dlatego to robię. Nie robię tego dla trofeów, nie robię tego dla zdjęć, nie robię tego dla poklasku. Pewna etykieta, pewien sposób dobrej kultury w Japonii, aby przed wejściem na matę ściągnąć buty i ukłonić się przed wejściem na matę. Dlaczego kłaniamy się przed wejściem na matę? Otóż dlatego, że jest to miejsce naszych treningów i dlatego, że oddajemy szacunek nauczycielowi, miejscu oraz naszym sparring partnerom. Dlaczego kłaniamy się w Japonii nauczycielowi? Dlatego, że kłaniamy się nie do człowieka, do pana Jana Kowalskiego, na przykład w tym wypadku na przykład Chojun Miyagiego bądź kogoś innego, tylko kłaniamy się Dla wiedzy. Nauczyciel jest skarbnicą wiedzy. To jest człowiek, który posiada wiedzę. Karate nie uczy walki, karate uczy samodoskonalenia się. Karate Goju Ryu polega na tym, że przez cały okres treningu trenujemy tylko dwie rzeczy. To jest poruszanie się oraz uderzanie. Zobaczcie, jeszcze raz. Otwórzcie dłonie, zaciskamy pięści. Pięknie, super. Otwieramy, zaciskamy. Bardzo ważne, aby kciuki były zamknięte, drzwi mają być zamknięte. Jeszcze raz otwieramy, zaciskamy. Zobaczcie, mówiłem o warsztatach samoobrony. Co się dzieje, kiedy ktoś nas złapie? Co się dzieje, kiedy ktoś jest silniejszy? Trzyma nas za ciało, szarpie nami. Nie możemy się ruszyć. Potrzebuję ochotnika. Chodź. Proszę wejdź. Jak masz na imię? Julia. Jestem Piotrek. Możesz mówić sensei, czyli nauczyciel. I teraz tak. Ktoś łapie za ręce, ktoś łapie za głowę, ktoś trzyma nas za ręce. Co się wtedy dzieje? Złap mnie za ręce, obejmij mnie na przykład gdzieś tak, trzymaj mocno. Teraz zobacz, nie mogę się ruszyć. Co ja teraz zrobię? Co ja robię? Szczypię, nie? Złapię za skórę, za włosy. Co ja teraz robię? Szarpię. Tak? Bardzo, bardzo wrażliwym miejscem są krótkie żebra. Brzuch. Kiedy ja łapię, to łapię tak, jak robię, jak ściskam pięść. Jeżeli ktoś jest blisko mnie, a nie mam siły wygenerować taką energię, żeby kogoś powalić, to ja będę ściskał za skórę, za oczy, za uszy, po to tylko, żeby się uwolnić. Kto to rozumie? Okej, brawo, dziękuję. Pazurami, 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 pazurami ścisnąć. A jak nie masz partnera, to sam się ściśnij. Ściśnij się za udo, ściśnij się za szyję, za twarz i tutaj. Jaka jest reakcja? Boli, nie? Kto powiedział, że boli? Dziękuję, usiądźcie. Moją i twoją strefą komfortu jest taki dystans. Wyciągnij rękę. Nie możemy się dotknąć. To ja stąd mogę mówić: ej ty, nie złapiesz mnie! Ty taki o! La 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 la! Podejdź. To jest moja strefa komfortu. Drugą strefą, w której nie chcę się znaleźć, jest strefa, w której ja mogę go złapać i on może mnie złapać. Wyciągnij rękę do przodu.
Ja nie mogę.
Nie chcę się teraz, nie chcę się w tej strefie znaleźć. Czyli jeszcze raz. Ja do ciebie mówię la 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 la, ba ba ba. Ty podchodzisz i ja nic nie zrobiłem. I teraz może być tak, że może ja go złapię, albo on mnie złapie za głowę i zacznie się co? Rzucać. A może mnie uderzy. Jest tak czy nie? Nie chcę się w niej znaleźć. Chcę się znaleźć w pierwszej strefie. Za nim. Dlatego, że ja mogę go powalić na ziemię i mogę go obezwładnić bardzo szybko. O jakich trzech strefach mówiłem na początku? Strefy komfortu, potem jest ta niebezpieczna i potem jest ta, w której też się chcę znaleźć. Czyli tak, nie chcę, żeby on do mnie zbyt blisko podszedł. Podejdź. Okay. Mało tego, mowa ciała, gesty są bardzo ważne.
Is there a safe place for us? Are there only sand castles? Is there any hope for tomorrow? Are we trapped in an illusion? In a lawless universe, when you need to fight for, when you abandon desires, seek trust in a heartbeat. Is there a safe place for us? Or are there only sand
Tu. Aj! I wtedy uderz. Dobrze. Muszę się wrócić. Tutaj też.
Czemu to?
Dobra, dziękuję. Chwila. Teraz fajnie, bo światła. Chodź bliżej tutaj, z tymi światłami. Nie? To może do tyłu. Tak lepiej?
Teraz! Raz, dwa!
Wow!
Brawo! To dla ciebie. To dla ciebie. Ej, on jest zaskoczony. Mirek jest zaskoczony.